Witajcie widzowie ponownie, to my. I mamy znowu specjalnego gościa.
Siema. Siema. Ten sam dzień.
Właśnie widzowie, to jest ten sam dzień. Dziś gramy w to samo, tylko odcinek drugi. To będzie seria odcinków.
Dobra. Z kim?
Zobaczmy widzowie, czy daliście mi subskrypcję jakąś. Bo od dawna mi nie dawaliście. I jest mi z tego smutno.
Kurde. Ja już gram.
Bo coś źle zrobiłem. Nie, nadal 12. To tak się przesyła, proszę.
Ja biedny.
Gramy w to samo. Ona jest na tym serwerze oczywiście. I widzowie, pod ostatnim odcinkiem, pod sam koniec, obrabowaliśmy sklep. I dzisiaj zrobimy to samo.
Idę sprzedać moje piękne rzeczy. I mam diamenta jednego.
Ale najpierw się włamiemy do ostatnich dwóch domów.
I mam niestety jednego diamenta. Ej, co można kupować w ogóle za diamenta?
Nie wiem. Ej, czy ty jesteś ze mną? W domu?
Dobra, jesteś na spawnie?
W domku już.
A ja widzę... A gdzie można kupić przebrania? Nie, tutaj jest kupowanie tego. Ja! Kupuję to! Kupuję!
Biorę te widzowie, hop.
Ja kupuję ten plecak.
4, 4, 3.
Ładny? Czy brzydki? Dobra. Mam nowy plecak.
Jaki masz poziom złodzieja?
Nie wiem. Piąty.
A ja mam 7.
Ej, popatrz, mam nowy plecak. Jak walizka.
O, ja też mam.
Jak walizka. Dobra. Sprzedałam już wszystko, sprzedałam.
I se kupuję za 5000 plecak, 6000, 8000.
Ociech.
Szybka podróż? Nie. I dzisiaj widzowie wejdziemy sobie do Halloween.
Dobra, kupuję więcej czasu.
Bo co innego, bo w sumie nigdy nie byliśmy.
Dobra. Mam...
Byliśmy na Halloween?
Gdzie na Halloween?
W portalu do Halloween.
Idziemy?
No to czekaj, ja obrabowuję dom.
A ja mogę też?
No dobra.
Czekaj, daj mi chwilę. Ale ty zapewne na mnie nie poczekasz. Jak cię znam.
Poczekam.
Nie no, ty jesteś wredny.
O, okulary.
Ja też akurat miałam okulary. Kurde. Jest. Dobra.
Najpierw widzowie się bierze to najwartościowniejsze. I co, widzimy, że już nie ma nic wartościowego.
Ja biorę to, co jest pierwsze. Dobra, biorę diament.
Jeszcze telewizor, widzowie, to jest najważniejsze, on jest najdroższy. Gdzieś nam się trafił fart z telewizorem.
Ja biorę jeszcze ładny.
Ja mam koniec czasu już powoli.
Dobra, już wyszłam.
No to chodź się, spotkać się.
Czekaj, ja jeszcze muszę komuś, wiesz, muszę jeszcze sprzedać moją... Bo muszę mieć jakąś kasę.
O.
No i to mi się podoba.
No to ho, idziemy do Halloween.
Super. Dobra, ho.
Teleport.
Teleport.
Uuu, widzowie, zapowiada się strasznie.
Ej, ja spadłam gdzieś. Dobra.
Oj, widzowie, tu już jest inna bajka.
Zapowiadasz? O mój Boże. Dobra.
Nawiedzony dom.
Ej, to jest fajny klimacik. Tu jest fajny klimacik, co nie?
Tak. Oko mogę kraść? Ja.
A tutaj ktoś chodzi, czy nie?
Nie. Jaki ładny telewizor.
O, youtuberka się nie rusza. Ej, patrz, youtuberka się nie rusza.
O. Farta masz.
Warto miałam.
Uciekamy, widzowie, mamy pełny wór prezentów.
Dobra.
Ho, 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 jesteśmy Mikołajami. O, 9000 mam. Chyba zabierzemy sobie kilka itemów szybciej.
Chodź tu. Bajo! Dobra, chyba mam nowy level? Nie, nie mam.
Ja idę się włamać do domu.
Dobra, jakie ja mam w ogóle zadania? Jakie ja mam w ogóle zadania?
Możesz sobie sama zobaczyć.
Skąd mam wiedzieć? Nie jest nic po polsku. Nie jest nic po polsku. Jak się włamać do domu w ogóle?
Normalnie.
No, bla, bla, bla.
Dywan można zabierać komuś. Daję szybciej.
Chcę się włamać do jakiegoś domu. Czemu się nie da? Dobra, da się.
O, mam 15 level.
Kurde. Dobra, jest.
Uuu. Kosa?
Obrabowuję Among Usa.
Jak się dodaje te Robuxy? Pamiętasz?
Nie.
Dobra. Dobra. Dobra, jestem na szóstym levelu, a ty na jakim?
Na 9.
Dobra, ja idę sprzedać. Dobra. O mój Boże.
Musisz tam kod wpisać, żeby tego.
Wow.
No.
Ej, nie, ja se to kupuję. Ja se to kupuję, to jest piękne.
Ale tata, jak kupisz Hance Robuxy, to mi też.
Nie, bo ty masz robuxy.
Nie mam.
Masz, powiedziałeś, a
Ale to na starym koncie.
no, to masz. A ja nie mam na żadnym.
No. Ale ty też masz na starym koncie Robuxy. To ok.
Jest! Dobra, ja spadam. Dobra. Idę sprzedać.
Telewizor się opłaca bardzo, 6000, a 4 tylko. Waży.
Opłaca?
No.
A ile za niego się dostaje?
Patrz, co zrobiłem!
Ej, mega masz ten plecaczek.
Muszę się włamać, by wyjść.
Ja też chcę sobie. Dobra, ja wiem, jaki sobie.
Głupie to. Musiałem się włamać, by wyjść z domu.
Siema. Dobra. A telewizor ile?
Telewizor się najbardziej opłaca, bo jest najdroższy. Że po prostu mało zajmuje, a jest drogi strasznie. 6000 za normalny.
Dobra, ja spadam. Jest! Udało się! A co się stanie, jeśli nie na czas to zrobisz?
To cię aresztuje policja i tracisz cały hajs.
Jest! Za niedługo będzie mnie stać na to.
Kurde, ale za mało jest czasu w tej grze.
No. Dobra, idę jeszcze się komuś wkraść.
Masz tyle. Starczy ci.
Ile ci kupił? I za ile ci? Za ile ci? To dużo. Nie. Nie, Ania. Moja mama by nigdy się nie zgodziła. Dobra, kogoś muszę... Dobra, to ja chcę kogoś obramować, który ma... Ej, cio. Co ty jesteś z anime jakiś? Dobra. Bla, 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 bla. I tracisz wszystko i musisz od początku grę?
Tak. Nie! Tracisz cały hajs po prostu i całe wszystko, co miałeś w ekwipunku.
Kurde, to ja mam właśnie dużo rzeczy. Dobra, ja spadam.
Czemu to nie ma dźwięku?
Dobra, wyszłam. Udało się. Dobra, jeszcze kogoś. Kup se klej. Powiedział ej, to ja powiedziałam kup se klej. Dobra, idę sobie sprzedać. A ten ziomeczek to jest nasz kolega? Który salę? Ten ziomeczek to jest nasz kolega?
No?
I co, on razem z nim zbieramy?
Nie, on po prostu ci wymienia itemy.
Aha. Za kasę. Zaraz będzie mnie stać! Zaraz będzie mnie stać na to.
Dynię też można zabierać.
A dywan się opłaca?
Dywan też, bo on chyba tam zszedł czy jak.
Czyli ziomeczek po prostu jest biedny i Dla niego obrabowujemy i on nam daje kasę za to.
O.
Zaraz będzie mnie stać.
Spadam.
Chodź tu.
Holy moly.
Dziewczyno. Chodź tu. Jest! Czekaj, jeszcze ciebie obrabowuję.
Jeepers creepers.
Ja muszę pozbierać 15 tysięcy.
Czekaj. 15? A popatrz, patrz.
Tak.
A, czekaj. Ile to kosztuje tak drogo?
Dlatego będę obrabowywał ludzi za... Jeden człowiek mi daje 200 dolarów, 300... Niecałe.
Ej, patrz! Coś tu jest zepsute, patrz.
O wow.
Chodzę plecaki i jeszcze mnie nie stać.
Aha.
Patrz. Jeszcze mnie nie stać na garnek.
No to możesz najpierw kupić ten plecak halloweenowy.
Dyniowy?
No.
Kurde, nie chcę. Już brzydki. Do mnie. Ej, pety są!
Wiem.
Gdzie można kupić?
Dywan kosztuje jednak 300 dolarów.
To opłaca się czy nie?
Nie. Tyle dostaję za jednego człowieka. O, duch za 1800.
Jakiś... O ile 600?
Nie, nie, nie. Dajesz, dajesz, dajesz! Co?
Jest!
Przecież wyszedłem! No nie, napad nieudany.
Eight.
Nieudany? Zabrali ci pieniądze?
No.
Ile?
No nic, ale zabrali mi itemy, które pozbierałem.
Dobra, już mnie chyba stać na ten piękny... Jest! Stać mnie!
Ja biorę to, co jest powyżej tysiaka.
Tak drogo? Nie, jeszcze jeden.
3000 za telewizor normalny?
Chodź tu.
Jeepers creepers.
Dzięki. Dobra, za kasę. Teraz będę miała inny plecaczek. Patrz.
Ja już mam. Co, już masz garnet?
No, garnek.
O.
Już mam garnek. Już mam garnek. I sobie kupiłam. Ej, wiesz, co jest najbardziej opłacalne w tej grze? Chyba kradnięcie w domu.
Tak, ja zbieram na duży dom.
Ile on kosztuje?
15 tysięcy za jego plan.
Poka.
Dam, tak? Nie, a u mnie 20.
20.
20.
Ale ja już to kupiłem.
No i co się dzieje, kiedy ma się ten dom?
No to możesz go obrabować.
Swój dom.
To nie jest twój.
A.
To jest jego plan.
Plan budowy.
Kurde, mało brakuje do garnka. Idę do niego.
Nie no, co
Czekaj, a może do tego?
Czyli policja dużo zabiera, dużo zabiera, czy nie?
A! Nic nie zabiera. A, bo to jest...
Co ona robi?
Tu potrzebna jest kosa i nawiedzony pałac Blueprint. To chodzi o te domy wielkie nawiedzone. To możesz się teraz rabować.
Nubek! Ej, ho! Dobra, ja...
Mam złote oko za 3000!
Ile?
3 tycha.
3000. O Boże. Dobra, ja chcę zobaczyć, jak tam u Hania. Hania, jak tam u ciebie? Mogę się zginąć?
Widzowie, na dzisiaj to koniec. Do widzenia. Pa!